Nazywam się Józefa Kolbrecka, pochodzę z gminy Biały Dunajec. W zeszłym roku rozpoczęłam udział w programie Inkubator Inicjatyw realizowanym przez Stowarzyszenie wARTko z Kościelisk. Uważam, że ten program był bardzo fajny, ponieważ zachęcił mnie do działania, wzmocnił moje kompetencje. Dzięki niemu założyłam nowe stowarzyszenie, które ma nazwę Kobiety Podhala. Naszym zadaniem, naszym celem było zainicjowanie różnych działań we wsiach ościennych naszej gminy, ponieważ tam z reguły nie ma takich imprez dla ludzi, nic się specjalnie nie dzieje, a potrzeby są. Pierwszym naszym działaniem była impreza w Leszczynach, gdzie z okazji drugiego Dnia Zielonych Świątek robiliśmy pokaz gotowania na parze w parowarze, który był kupiony z pieniędzy z tego projektu, a także spotkanie przy muzyce góralskiej, a na zakończenie przenieśliśmy się na zewnątrz, pod las, gdzie paliliśmy ognisko i śpiew góralski trwał do rana. Drugą inicjatywą to było spotkanie w Gliczarowie Dolnym, gdzie w remizie strażackiej dzięki uprzejmości strażaków zorganizowaliśmy tak samo posiady z pokazem zdrowej żywności, czyli gotowania na parze. I tam już w moim wydaniu była pierś z kurczaka w sosie musztardowym, ziemniaczki, a moja wiceprezeska gotowała bardzo pyszne kluseczki na słodko właśnie na parze. I bardzo się cieszę, że w tym spotkaniu uczestniczyła także młodzież Gliczarowa Dolnego. W tym spotkaniu mieliśmy okazję zapoznać się z zasadami chodzenia z kijkami Nordic Walking. Te zasady wyjaśniała nam pani prezes Polskiego Stowarzyszenia Nordic Walking. Uważam, że to Stowarzyszenie wARTko i ten inkubator inicjatyw dał nam bardzo duże możliwości do szerszego działania.